Wracamy na nasz kanał, albo w nasz kanał. Zauważyliście, że nie jesteśmy wilkami YouTube'a, ale w tym roku postanowiliśmy spotkać się z wami aż 5 razy. Z dobrej wiadomości jest to, że mamy mikrofon i to jest dla tych, co się ekscytują moim, nadmiernie się ekscytują moim akcentem. Teraz będziecie go słyszeć jeszcze lepiej. Zaczynamy.
Alright, I'm ready now, ready now. I ain't gonna fall back now, no. Alright, I'm taking on, take it on me, take it on me, baby. All I ever ask, are you gonna be my lover tonight? I take it with me, take it with me.
But if I left, then it made no sense. And you tell your friends and they hold your hands, baby. Never mind, never mind, never mind, never mind, never mind, never mind, never mind. But if I left, then it made no sense. And you tell your friends and they hold your hands, baby. Never mind, never mind, never mind, never mind, never mind, never mind.
But if I left, then it made no sense. And you tell your friends and they hold your hands, baby. Never mind, never mind, never mind, never mind. But if I left, then it made no sense. And you tell your friends and they hold your hands, baby. Never mind, never mind.
Poruszmy temat, kim człowiek powinien być dla psa. Alfą, przywódcą czy przewodnikiem. Jeśli oczywiście są osoby, które po prostu twierdzą i są teorie jakieś, do dzisiaj twierdzą, że dla psa człowiek powinien być alfą, mówię o tych rasach większych, cięższych mentalnie, no i wtedy pies będzie ciebie się słuchał. Jeśli opieracie się przy tej teorii, to i porównując alfa oczywiście do wilka, bo tak tylko sobie wyobrażam, że porównujecie do tego, to nie jesteście w stanie nawet być po prostu tym alfą. Bardzo dużo pracy i bardzo dużo sygnałów, o których wy nawet nie wiecie. To jest raz. Druga rzecz, nie każdy człowiek umie panować nad swoją energią, którą przekazuje psu i którą on bardzo świetnie odbiera. Nie chodzi tutaj o wiarę, że ona istnieje, ona istnieje, bo to jest już bardzo udowodnione i to jest na poziomie fizyki kwantowej, który odbiera i odbija, po prostu odbiera energię i oddaje wam z powrotem tą energię. Jeśli chodzi o przywództwo, często słyszałem, że przywódca powinien być po prostu mocny, silny i tak dalej. Agresją się nie poprowadzi danych osobników. Nie widzę swoich psów w stanie po prostu, żeby one były zastraszone. Raczej ma być harmonia, równowaga. Troszkę takie życie z zabawą oczywiście, bo ten poziom jest najlepszy, który wybieram.
I moim zdaniem najlepsze określenie to bądź dla psa przewodnikiem i opiekunem. Opieka to oczywiście po prostu spełni wszystkie jego podstawowe zapotrzebowanie, to jest, pamiętajcie, dobre jedzenie, nie zboże jedzenie. Dobre jedzenie, które prowadzi do powstania hormonu szczęścia u psa i przez jedzenie bardzo duży procent to idzie. Zabawa i załatwienie swoich potrzeb, czyli siku, kupa i węszenie w tym. Pamiętajcie, że długi spacer fajnie by było dla psa też, ale nie tylko na smyczy, ale i możliwość puszczenia tego psa. Sen jest bardzo też ważny dla psa, tak? Te funkcje to jest opieka. No i plus oczywiście weterynarz, plus oczywiście dbanie o swojego psa. Jeśli chodzi o przewodnika, to wy pokazujecie swojemu psu, jak żyć, w cudzysłowie, czyli nakazy, zakazy to wszystko od was. Starać się prowadzić psy bardziej w zrównoważony sposób, tak jak ludzie, one potrzebują równowagi, czyli zapewnienie swoich potrzeb plus jasno i konkretnie mi wytłumaczyć, co mogę, co nie mogę. W przypadku braku równowagi jak u człowieka, pies popada w frustrację, depresję i takie objawy są. Jeżeli ktoś uważa, że pies nie ma depresji, ale ma, to jest też udowodnione. Ja bardzo często się spotykam w naszym wieku, gdzie pies ma frustrację i przez frustrację po prostu bardzo dużo często wychodzi z niego po prostu agresja. Tam, no ale jeżeli diagnoza padnie frustracja, to całkiem inaczej się rozwiązuje to niż agresję, tak? Teraz wasze powroty i wyjścia. Nauka pozostawienia psów w domu. Wasze powroty i wyjścia mają być bardziej podobne, jeżeli chodzi o energię, tak? Bo pamiętajcie, wychodząc, zostawiamy psy w bardziej takiej energii, po prostu, że tęsknimy i tak dalej. Tego nie robimy. Wychodzimy po prostu na spokojnie, uczymy psy wszystkie zostawać w domu. Kiedy wracamy, pamiętajcie, wasza sama obecność już ekscytuje psy. Wy jesteście źródłem jedzenia, wy jesteście źródłem zabawy, wy jesteście źródłem spaceru, dlatego oni widzą w was wszystkim. Jesteście bohaterem tego domu. Dlatego ważne jest, żeby wasze powroty nie były tak ekscytujące, tak? Bo ja wiem, że lubicie wracać po prostu do domu i jak to nie przywitać się z psem, nie pogłaskać. W przypadku, kiedy posiadamy jednego psa, to jeżeli wam to nie przeszkadza, to nawet można z tym żyć. W przypadku sfory większej to już może być weryfikowana nadmierna energia przez innych osobników. Załóżmy, że po prostu, że jeden osobnik jest nadmiernie podekscytowany, nadmierna ekscytacja prowadzi do zaborczości, czyli posiadania tego opiekuna. Inni czują to samo i macie już po prostu mały zgryz. Dlatego starajcie się wracać i wychodzić do domu przy tej samej energii. Oczywiście wasza obecność jest nagrodą.
I jeżeli potrzebujecie i dla Was ważne jest przywitanie ze swoim podopiecznym, możecie to zrobić za 20 minut na przykład. To wielkiego wpływu nie ma, czy zrobicie to, czy nie zrobicie tego. Ja się witam z psami, ale w sposób spokojny i nie rozmawiając, po prostu ktoś tam podszedł, dotknąłem leciutko i najwięcej dotyku dostałem po prostu na dworze, gdzie jest więcej przestrzeni, mogą się podekscytować, ich troszkę rozprasza po prostu otoczenie. No i wtedy można komunikować z każdym osobno, ale nie wtedy, kiedy wszystkie naraz latują się Wam pod nogi i wy jeszcze na przykład z zakupami, no to może być lekkie zamieszanie.
Kolejna sprawa.
Czy ma wpływ na prowadzenie sfory, kto pierwszy wychodzi po prostu przez próg, przez drzwi na zewnątrz? Czy ma to wpływ i jaki wpływ? Jeżeli chodzi o pytanie takie typu, że przewodnik wychodzi pierwszy i ma to jakiś wpływ, większego wpływu na to nie ma. Ale jeżeli chodzi o posłuszeństwo, jeżeli chodzi o równowagę, jeżeli chodzi o samokontrolę, którą wypracuje pies w danej sytuacji, no i najważniejsze, bezpieczeństwo po prostu w czasie, kiedy wy otwieracie drzwi, bo często do was ktoś przychodzi, żeby albo na korytarzu kogoś możecie spotkać lub za tą furtką, bramą. Dlatego bezpiecznie jest, żeby opiekun pierwszy przychodził przez próg. Nie w sposób, kto pierwszy, ten lepszy, typu tam piesek z tyłu i szybciej krok zrobi do przodu, nie. Wy macie na spokojnie otworzyć szeroko drzwi, przejść przez próg i zaprosić psa na zewnątrz. I on na spokojnie ma wyjść za wami. Pamiętajcie, żeby nie szedł gdzieś tam daleko, bo wy jeszcze potrzebujecie zamknąć drzwi, także warto nauczyć to tego, że otwieramy szeroko drzwi, psiaki czekają, wy wychodzicie, zapraszacie na zewnątrz, one siadają lub tam czekają, zamykacie drzwi i spokojnie sobie idziemy na spacer. Przy więcej niż jeden pies w domu to będzie trudniej, bo pamiętajcie, oni nawzajem mogą się motywować. Tak jak dobre rzeczy od siebie biorą, tak jak i nieprzyjemne albo złe rzeczy. Kolejna sprawa, jedzenie.
Według nas.
Czy ma wpływ, kto zje pierwszy, jeżeli chodzi o sforę? My siebie doleczamy do tej sfory całej. Pamiętam, mi klient kiedyś powiedział, że ja sam osobiście mało książek czytałem, jeżeli chodzi o psie książki, takie, które napisane przez ludzi, ale czytałem bardzo dużo książek o wilkach, tak? Podejrzewam, jeden taki pan pisał, chyba Fischer, co mi klient opowiadał, że człowiek powinien pierwszy zjeść, a później nakarmić swoich podopiecznych. Czy ma to wpływ? Ma to sens. Ma to sens, kiedy ten człowiek pisał książkę.
Ale w sposób taki, w przypadku jakbyśmy położyli na przykład tuszę mięsa na podłogę i żebyście zaczęli tą tuszę jeść, w czasie odganiać resztę osobników i po chwili, kiedyście się najedli, zaprosić osobników do zjedzenia, miałoby to sens. W przypadku, kiedy wy siadacie przy stole i jecie zupę albo cokolwiek, a później karmicie psa, nie ma to wpływu. Dlatego czy jecie razem z psem w tym samym czasie, nie razem z miski, ale czy jecie piersi, a później dajecie psu, to większego wpływu nie ma w waszym domu. Natomiast ważna jest cała sytuacja, kiedy trzy psy, w moim przypadku, zaczynają spożywać posiłek w tym samym czasie. O tym też porozmawiamy w późniejszych odcinkach. Czy spanie z psem ma wpływ na prowadzenie sfory? Ogólnie spanie ze sforą. Generalnie większego nie ma na wychowawczej, jeżeli chodzi o wychowanie, w przypadku jeżeli żaden z waszych psów nie jest zaborczy o miejsce, tak? O zaborczości porozmawiamy w następnych filmikach. Na razie zrobimy wprowadzenie, ja wam wszystko opowiem o tym, będziemy w kontakcie, jakby, tak? W przypadku, kiedy żaden z waszych psów nie posiada wasze łóżko, to spanie z psem więcej ma plusów niż minusów. Pamiętajcie, że sfora, nawet jeżeli w czasie dnia mogą między sobą nie dogadywać się, to w czasie snu instynkt taki jak przetrwanie budzi się u nich. Oczywiście to jest bardzo niskie taki ten impuls, bo pamiętajcie, że to już pies od x lat i troszkę ludzie zmienili w kwestii wychowania. Sekundę, telefon. W późniejszych filmikach porozmawiamy o rytuałach różnych, które ważne jest, żeby one były, jeżeli chodzi o osobniki, które są w domu. Rytuały przy jedzeniu, rytuały przy zabawie, rytuał przy waszej zabawie z psami i kiedy one same się ze sobą bawią. To jest bardzo ważne moim zdaniem i dzięki temu stado, sfora może być bardziej zrównoważona. Podsumowując to nasze spotkanie, ogólnie każdy szczegół ma wartość. Czy wasze stado będzie, wasza sfora będzie zrównoważona, czy wasze psy będą bardziej spokojne, zaczynając oczywiście od was, od waszej energii i energii ludzi, którzy w danym domu są. Wszyscy musimy się uczyć tego zachowania i przekazywać psom. Pamiętajcie, że wy jesteście przykładem tego, czy wasze psy będą nadmiernie podekscytowane w danej sytuacji, czy wasze psy będą rozumiały daną sytuację To wszystko zależy od Was, czy Wy nauczycie tego, w jaki sposób mają się zachowywać wasze psy. No i na koniec zadanie domowe dla wszystkich. Pod filmikiem możecie napisać waszym zdaniem, czy pies albo psy tworzą sforę, czy tworzą stado, czy tworzą grupę społeczną. Oczywiście są dowody i tak dalej, Amerykańcy, New York City, Washington i tak dalej, nie patrzcie się na to. Napiszcie swoje zdanie, czy pies tworzy stado, sforę, czy grupę społeczną, tak? Według waszym zdaniem. No oczywiście, jeżeli macie chęć troszkę opisać, dlaczego tak sądzicie. My o tym będziemy rozmawiać oczywiście w następnych odcinkach i postaramy się dojść wspólnie do tego, co tak naprawdę tworzy pies z człowiekiem, albo człowiek pies. Okay? Pozdrawiam wszystkich i widzimy się już za niedługo. Mam nadzieję.